Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Kangurek Kao Runda druga. Oczywiście załadujemy grę. Ostatnio skończyliśmy na wyścigu motorówek.
Przerwałeś przygodę.
Ostatnio tak, wyścig motorówek był. No i teraz niebezpieczna rafa plus głęboki ocean będzie, więc dwie podwodne mapy. Ojejciu, jak tu się pływało? Aha, to w ten sposób. No ja cię kręcę, zapomniałem o tym wodnym tym. No i co powiesz?
Kao, żeby mnie uwolnić, musisz znaleźć torpedę i zniszczyć nią klatkę.
Okej.
Użyj przycisku w kierunku, aby nią sterować, oraz przycisk ataku, aby ją wystrzelić.
Okej. Okej, okej, żółwiu. Tu się tak steruje do kitu, powiem wam szczerze, że... Panie, ja cię kręcę, zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym sterowaniu tutaj. A tu jest ta torpeda, dobra. Tu jest ta torpeda. Okej. Okej. Dobra. I atak. Dobra, mamy to.
Płyń za mną! Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
Dobrze, dobrze. To otwórz właz. A ja sobie tu jeszcze pozbieram parę rzeczy. Serduszko nie jest nam potrzebne. Mhm. Tutaj coś jeszcze będzie. No tak nie widzę za bardzo. Tutaj nie ma nic. Tu jest ta torpeda. Nie, wysadź mi tą torpedę. Tu był jeden pieniążek? Nie, tu są pieniążek, jeszcze jest jeden. Jeszcze gdzieś widziałem kryształki tutaj. Tylko gdzie one były? A tutaj. Tutaj były kryształki. Tam już nie ma nic. Mhm. I tu są jeszcze kryształki. Widzicie, można tak łatwo pominąć wszystko. To jest nie do pojęcia, nie?
Dobrze, tu mamy, a jeszcze tam są kryształki, kurczę, no. Dobra. Kryształki też ważna rzecz. Chociaż wolałbym gwiazdki za nich, zamiast nich. No ale cóż, bywa. Dobra. Płyniemy. Ja się kręcę, ryby jakieś, no. Co to było? Dobra, tu kolejną torpedę trzeba będzie, na pewno. Tu są kryształki, to pozbierajmy od razu. Tu nie ma nic na dole już. Okej, u góry coś jest? U góry jest na pewno żyćko. Okej. Tutaj nie ma nic, nie ma nic. Dobrze. To co, chyba trzeba będzie płynąć tutaj. Okej, ja zawsze wolałem dołem płynąć poprzez te wiatraki, czy jak to się to nazywa. Dobra, to mamy. Tutaj jest dzwonek. Ale nie uratowałem żółwia chyba. W takim razie. Dlaczego ja nie uratowałem żółwia? Tego żółwia się nie ratuje, czy co? A nie, tu jest ten. Okej, bo tędy... Tak, tutaj się szło. Tu. I tu jeszcze jest życie. No, życie mnie nie trzeba. Okej. Okej. Mhm. Wow, wyżej troszeczkę. Tak. Teraz wyżej. Tak, żeby nie zepsuć tej bomby, bo jak <clears throat> obijacie tą bombą, obijacie się tą bombą, to możecie ją zniszczyć, więc trzeba uważać. Dobra, teraz tu mi otworzy. Dobrze. Mhm, dobra. Teraz tu mi otworzy. Mhm. Okej, to mamy. Dobra. Tą panią rybkę rozwaliłem. Okej, okej. To jest ciężki etap. Tyle wam powiem. Tu trzeba się tak skupić na tym etapie. Tu jest bardzo dużo kryształów, więc, znaczy kryształów tych dukatów, więc czemu by nie je pozbierać?
Znaczy no, tak jest wymagane do 100% gry, więc a ja będę chciał tu 100% gry zrobić. I powiem wam szczerze, że zrobię jednego, może góra dwa live'y z kangurka, żeby zrobić 100%, tylko muszę się do niego przygotować, nie? I zobaczyć, gdzie, co jest i jak. To będzie taki live, jakby wam to powiedzieć. Nie wiem, kiedy go zrobię. Nie wiem, kiedy go zrobię, ze względu na to, że no, na razie mamy trochę tych serii do ogarnięcia. Jeszcze parę nowych doszło w serii, więc zobaczymy. Tam chyba nic nie ma. A tędy nie mogę przepłynąć, dobrze. To się przepłyniemy tędy tu. Tutaj sobie przepłyniemy. Tutaj jest... Co tu jest? A. Tu jest, no, kolejny żółw do uwolnienia. Okej. Gdzie jest torpeda? Tu są na pewno kryształki. To na pewno. <clears throat> Gdzie jest torpeda? Dzwonek mi w tym już pika. <clears throat> A gdzie jest tu torpeda? To jest pytanie. Może tu będzie? Nie no, stąd wróciłem. To nie tutaj będzie torpeda, tylko torpeda będzie gdzieś indziej. Tu? O, tutaj jest akurat dużo kryształków i tu jest też torpeda, znaczy kryształ. Dukatów. Okej. To mamy. Znaczy ja wam powiem tak, że i tak, i tak już wiem, że nazbierałem 3000 dukatów, tak? Bo wiem, jakie są kolejne etapy. Dobra, wiem, jakie są kolejne etapy, więc wiem, że zdobędę spokojnie ponad 1000 dukatów. Ale i tak chcę to na 100% zrobić wszystko, tak? Więc no jak możemy, to czemu by nie? Okej. Tu na dół. Kangurku na dół.
No, halo. Zaraz padnę, nie? Zabiłem go i padłem. Ale jaja, nie? Nie gadaj, że będę musiał go jeszcze raz rozwalać. Będę musiał go jeszcze raz rozwalać. Najgorsze jest to, że on do mnie celuje. I to jest ciężkie do rozwalenia. To jest taka jedna taka rybcia, która strzela. Bardzo ciężko rozwalić, nie? <laughs> No i super, nie? To będę się męczył z nią teraz. Zawsze jej nie lubiałem. Ze względu na to, że ona strzela. Jak już się ją uda rozwalić, to po prostu potem jest masakra. Jest masakra z życiem, ale to nic, jakoś sobie poradzę. Wow. W końcu, w końcu ją rozwaliłem. Mógłbym się wrócić po życie, ale już płynę dalej, no bo co? Aha, bo tutaj jest torpeda kolejna. Dobra. Dobra. Ten poziom już jest zrobiony, bo tutaj na torpedzie będziemy cały czas płynęli. Później. Kryształków 7 pominąłem, nie wiem gdzie. Dukatów też trochę, więc no tu będzie problem w tej niebezpiecznej rafie, ponieważ nie wiem, gdzie te są dukaty ani ten. Głęboki ocean.
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę. Możesz strzelać tyle razy, ile zechcesz.
Okej. Okej. Tyle razy, ile zechcesz. Aha, tylko że sam też się mogę
Naciśnij przycisk ataku, aby wystrzelić torpedę.
On będzie mi teraz cały czas tak mówił, dopóki nie będzie zapis.
Możesz strzelać tyle razy, ile zechcesz.
On będzie mi tyle razy to mówił, dopóki nie będę miał zapisu. Wow, fart.
Dukaty, dukaty. Okej. Tu teraz ładnie trzeba pominąć. Troszeczkę w górę. Troszeczkę w górę i teraz tu. Okej, to mam. To, że się obiłem troszeczkę, to nic. To jest głęboki ocean. Już widzę, że kolejnego dukata pominąłem. Ale to się da zrobić. Dobra, to mamy. Okej, to mamy. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, okej. Łocie, panie. No nie wierzę, że mnie zabił jakiś węgorz. Tak można to nazwać. Dobra. Jakoś przetrwałem, ale to jest masakra jakaś, nie? Serio, od razu w te kolce. I znowu te węgorze będą. Ty, jednego pominąłem jakoś dziwnie. Pomiędzy nimi, okej. Pomiędzy nimi, dobrze. Kolejne dukaty. Mhm. O nie, dukaty, dukaty, moje dukaty. No i kolejny tam jakoś pominięty. Głupio. W głupi sposób pominięty, o może w ten sposób. Ja cię kręcę, ile tu jest trucizny. No, nieźle zatruwają ten ocean. Wow. Jakoś przetrwałem to. Z obiciem, bo z obiciem, ale przetrwałem. Dobra, teraz to już mogę... Po zapisie to już mogę sobie ten. Płyniemy pod spodem i nas nic nie trafi. Dobra, kolejny zapis. Jest super. Tu coś czuję, że tu może być rybcia jakaś. No właśnie, tak też myślałem, a nie jedna jest. Więc no, dobra. I tak miałem mało HP. Więc no. Okej. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Że my dopłynęliśmy. Jakby nawet to bym powiedział, że to jest inna kraina, nie?
Trzeba się tak zmieścić, że ja cię kręcę. Dobra, mamy to. Teraz się tu można, no, skuć nawet bym powiedział. Bo do tych prądów nie można strzelać właśnie. Dobra. Mamy to. Uratowany żółw. Możemy płynąć. Możemy płynąć, spoko. Poczekamy, aż nam otworzy to. Super. Ja się teraz mogę wrócić oczywiście poprzez tego kangurka, tak? Zanim pójdę do środka, tamtą stronę nie mogę. Mogę tylko w środku przeszukiwać, dobrze. Dobra, otwórz mi to. Tu jakaś taka bardzo duża skrzynka. Się kangurek nawet w nią mógł, no, zmieścić. Ale to specjalnie jest tak zrobione, nie wiem, bo to tak naprawdę to by ta skrzynka była wielkości kangurka, nie? Dobra, dobra, okej. Okej, 2 410 chyba. Kryształków ile mamy? 37, 137. Trafże w tą beczkę. Dobra, dziękuję. Okej. Tu jeszcze jest jedna beczka. Kolejny dukacik. Mamy to. Okej. <clears throat> Okej. Okej. Dobra, kolejne monety zgarnięte. Tu będzie trochę monet też do zgarnięcia. Dobra, tu mamy. No, wyżej. Okej. Okej. To mamy, to mamy. Tu mamy. Teraz tak i tak. No. Jeszcze, jeszcze, dobrze. Mamy to. Będziecie mieć dłuższy materiał, widzicie sami już. To jest prawie 20 minut już materiału. No ale cóż. Czasem tak bywa. Mamy wszystko tutaj. Teraz płyniemy tu do góry. Ale zanim tam do góry, to jeszcze tutaj są dwa dukaty. Okej. Teraz chyba tu już do góry, jak podpłynę, to jest koniec, tak. To jest koniec. No nic, łapkujcie seryjkę, jeżeli wam się podoba, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, a ode mnie to tyle. Trzymajcie się i elo na razie, hej!